Z ostatniej chwili czarownica spodziewa się dziecka. Wszyscy mieszkańcy wrzosowisk bardzo chcą wiedzieć, czy Bobas będzie miał rogi czy kopyta. Dowiemy się na LaLiLu. Barbie zaczyna zupełnie nowe życie. Zrób typowe rogi dla diaboliny. Uformuj małe kuleczki z piankoliny i zrób z nich rogi. Przymocuj je do głowy i uformuj resztę kasku. Pomaluj go czarnym lakierem do paznokci. Zrób teksturę złotą farbą akrylową. Uformuj oczy diaboliny i zrób kreski eyelinerem. Namaluj brwi. Dopełnij makijaż czerwoną szminką. Wykonturuj kości policzkowe. Zrób jej piękną suknię do ziemi. Przyklej ją z tyłu i usuń nadmiar materiału. Ups, dobrze, że materiał jest elastyczny. Diabolinie pokazał się brzuszek. Zrób pelerynę z czarnego tiulu w kropki i dodaj pas. Narysuj kształt skrzydeł na tekturze zgiętej na pół. Wytnij je i rozwiń. Pomaluj skrzydła na czarno. Przyklej dekoracyjne piórka. Piękna para skrzydeł to typowy dodatek u diaboliny. Przydają się, kiedy podróżuje. Diabolina chodziła po ogrodzie wróżek, myśląc sobie. Jak mam powiedzieć Konelowi o dziecku? Co będzie, jeśli ta nowina go wystraszy? A może się ucieszy? Ach, doprowadzi mnie to do szaleństwa. Kochanie, nie martw się. Wiem już od jakiegoś czasu. Kocham cię i nasze dziecko też. Tak jak przewidziały duchy, Diabolina urodziła córeczkę, Tinę. Wygląda zupełnie jak Diabolina. Ugnieć trochę piankoliny. Uformuj rogi i kask. Spraw, żeby rogi wyglądały tak, jak u jej mamy. Pomaluj kask czarną farbą akrylową. Zrób bieliznę z czarnej, sztucznej skóry. Zabawka pterodaktyl był bardzo miły i pożyczył dziewczynce skrzydła. Pomaluj je na czarno i oklej piórkami. Przyklej skrzydła z tyłu. Dzidzia jest taka słodka. Kolejna ciemna dusza będzie mieszkać na wrzosowiskach. Tina to nocny marek, tak jak jej rodzice. Ciemność jest w jej naturze. Będziemy wspaniałymi rodzicami, prawda, Diabolino? Damy jej tyle miłości, na ile pozwolą nam nasze czarne serca.
Po narodzinach Dzidzi nowi rodzice zdecydowali się uwiecznić dane nowonarodzonego Bobasa. Przyklej dekoracyjną ramkę do kartki papieru. Odrysuj i wytnij kształt sylwetki z rogami i skrzydłami. Pomaluj ramkę na czarno i pokryj ją warstwą przezroczystego lakieru do paznokci. Włóż do środek wydruk daty i godziny narodzin i dane dziecka. Przyozdób skrzydła piórkami i dodaj kryształek na środku. Jak dobrze, że zamówiliśmy je z wyprzedzeniem. A może nasza córeczka powinna odbyć wizytę u astrologa, żeby poznać dokładny czas narodzin? Racja! Kiedy Tina podrośnie, zdziwi się, jaka była kiedyś malutka. Odrysuj nakrętkę na czarnym papierze piankowym. Wytnij kółko i przyklej je do spodu nakrętki gorącym klejem. Przyklej nity dookoła. Pomaluj dwie figurki dinozaurów czarną farbą. Postaw je po bokach krzesła. Kółko z filcu stało się poduszką. Pomaluj drewnianą deskę farbą akrylową. Przyozdób oparcie krzesła koralikiem i dodaj mały blacik na głowach dinozaurów. Niestety nawet takie piękne krzesełko nie sprawi, że Tina zje owsiankę. To tak jakby mówiła, nie chcę tego jeść. Kochanie, dlaczego tak się zachowujesz? Dostaniesz owoce, jak zjesz owsiankę. Też taka byłam w dzieciństwie. Tina kocha pokrojone owoce. A lody w wafelku kocha jeszcze bardziej. Skrzyżuj dwie wykałaczki i pomaluj je na czarno. Nawlecz koraliki różnych kształtów i rozmiarów. Przymocuj zawieszki do ramki jedną po drugiej. Jaka stylowa zabawka! Wygląda jak żyrandol od projektanta. Tinie też się podoba. Spójrz na te dzwoneczki, Tina. Słyszysz liście i drzewa? Posłuchaj, natura do ciebie mówi. Zróbmy tablicę do zabawy. Narysuj chmurę i linię na arkuszu tektury. To będzie podstawa. Wytnij kształt i odrysuj go na fioletowym papierze piankowym. Chyba zaraz zacznie padać. A, to tylko chmurka. Okryj jej krawędzie kreatywnym drucikiem. Jest taki miękki. Nawlecz kilka koralików.
Dodaj rzep. Przeciągnij go przez koralik. Przyszyj rządek nitów. Przyozdób tablicę kilkoma kryształkami i kawałkiem elastycznej gumki do włosów. Dodaj zawieszkę i czarną chmurkę. Bobas nauczy się tyle o świecie dzięki tej tablicy. Ła! Moja córeczka jest chyba dzisiaj nie w humorze. Zobacz, co dla ciebie mam. Bardzo fajnie się to dotyka. Proszę, zobacz. Dobra robota. Ta tablica zajmie na chwilę dzidzie. Jaka ciekawa metalowa lampa. Pokryj ją gorącym klejem i uformuj smoczek. Przytnij brzegi nożem introligatorskim. Jeszcze jeden dinozaur oddał swoje skrzydła. Weź moje stare skrzydła, załatwię sobie nowe. Buteleczka ze skrzydłami wygląda, jakby była pełna magicznego eliksiru. W środku jest sowie mleko. Wypij je, a urośniesz duża i silna. Mam ci tyle do pokazania. Proszę, pij, kochanie. Zróbmy teraz łóżeczko dla naszej dzidzi. Weź połówkę plastikowego jajka i trochę drutu. Przetnij kawałek i zrób supeł z każdej strony, żeby dobrze się trzymało. Przyklej połówkę jajka gorącym klejem. Dodaj teksturowany wzorek na nogach i łóżeczku pistoletem do gorącego kleju. Pomaluj całość brązową farbą akrylową. Dodaj warstwę metalicznej akrylowej farby. Wow! Wygląda, jakby łóżeczko było w gałęziach drzewa. Dodaj sztuczny mech na dno i na gałęzie. Oklej środek łóżeczka sznurkiem. To tak, jakby kołyska powstała dzięki siłom natury. Ach, Konal, nie udźwignę dłużej Tiny. Ma tak silną energię i jest już dość ciężka. Pogotowie ratunkowe mamy już tu jest. Oto piękne łóżeczko dla ciebie. Jest jedyne w swoim rodzaju. Ledwo udało mi się je dostać. Tyle leśnych mam miało już na nie oko. Narysuj grzechotkę z rogami na tekturze. Wytnij ją. Przymocuj kółko na środku. Pokryj całą powierzchnię gorącym klejem. Dodaj rączkę z drewnianej wykałaczki. Pomaluj całość farbą akrylową i spraw, żeby wyglądała jak stary brąz. Dodaj dzwoneczek. Konal, co tam chowasz? Tak, to grzechotka. Taki odgłos wydawały kiedyś końskie kopyta.
Zrób poduszkę w kształcie węża. Wytnij duży kawałek materiału. Sklej brzegi i przewróć węża na drugą stronę. Wypchaj go syntetyczną watą. Przełóż przez niego drut tak, żeby wąż mógł się ruszać i nie stracił kształtu. Przyklej do twarzy parę oczu. Ach, te oczy odstraszą nawet największych drapieżników. Przyklej mu na grzbiecie nity. Małej Tinie jest wygodnie na nowej poduszce. Dzidzia niczego nie musi się bać. Jej najlepszy kumpel to wąż. Będą razem na zawsze. Teraz Diabolina jest nie tylko mocną wróżką, ale i mamą. Spodobała ci się mała Tina? Daj nam znać poniżej. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od LaLiLu.